Bardzo serdecznie w drugim odcinku, przepraszam, Pokémon Emerald. Co się zmieniło od ostatniego odcinka? No. E, trochę potrenowałem nasze Pokémony. Że każdy ma po dziesiąty poziom. Zobaczmy Summoners. Summoner. No. E, nasz kochany Choco nauczył się nowego ataku, jaki jest Absorb. A, a Gucio też się nauczył nowego ataku, jaki jest Water Gun. Więc może kontynuujmy naszą przygodę. Więc to było cięcie czy coś, bo coś... Więc e, cofnijmy i idziemy dalej. Hmm. E, więc tylko, a jak pamiętacie, szliśmy tam ścieżką numer sto dwa, czyli ścieżką debil, e, słabych, bardzo słabych ludzi. A tu coś jest. I co to jest? E, znalazłeś dwie Oran Berries. Czy chcesz je w, e, podnieść? E, Pony podniósł dwie Oran Berries. E, pory, Pony włożył je do coś tam, coś tam, coś tam. No. To jest to samo. Tylko że Peachberry. Hmm. Tutaj nic nie ma. A może coś w krzakach jest? E. Nie ma, nie ma, e, nie ma, e, nie ma. E, więc chodźmy dalej. A co tu pisze? Ścieżka sto dwa, tam do Petersburgu, czyli tam, gdzie jest nasz tata, więc może się z nim zmierzymy. O, a tu, ale ktoś nas zatrzymał. Ja zawsze wygrywam. Jestem najlepszym trenerem. Hmm. Hmm. Tata pomaga mi w karierze. O Jezus. Więc panienka Tiada chce z nami walczyć. Wysyła Zigzagoona, a my, a my Szaka. Szako używa absorbu. I o, absorb jest to, to atak roślinny, który zabiera komuś życie i daje nam. I zapomniałem chyba uleczyć moich Pokémon, znaczy żeby mu się e, punkty ruchów. O nie, no te pipi, żeby mu się odnowiło, za chwilę pójdziemy. Szoko! Absorb! I Zigzagoon zemdlał. O, mam nadzieję, że teraz jest lepiej. Szoko dostał pięćdziesiąt jeden X P. Chce nam wysłać Shroomisha. Hmm. Dobra. Niech ten Shroomish tu wyjdzie nam.
Tak, dobra, to jeszcze sobie spróbujemy zagrać raz naszym kochanym Pokemonem Absorb. No nie, zapomniałem, że to też jest Pokemon roślinny. Więc... O nie, on nas uderzył swoją dziwną buzią. Też ma Absorba. Aha, więc możemy zmienimy Pokemona. Gucio! No i chciałem wam powiedzieć, że już wiem, kiedy nasze Pokemony ewoluują i jak sprawić, żeby ewoluowały. Kurde, złodziej, złodziej mały. Czekaj, chcę go zaciupać. Dawaj. Nie będziemy używać jeszcze Waterguna, ponieważ on jest... No nie absorbuj się, mała, mała kulko w kształcie... Jezus, co ty masz? Monobrew czy coś? Jezus. Dobra. Jej, cieszę się. Jej, pokonaliśmy panienkę Trinę. Tinę. Trinę, nie wiem. Dobra, biegniemy teraz. Biegniemy teraz dalej. Hmm. Ja już mam team wybrany, jaki chcę. Mniej więcej. Dużo. Hmm. Będzie latający, będzie chyba... Na pewno będzie psychiczny. I, tylko nie wiem jeszcze jaki, ale chyba już wybrałem takiego mniej. I to nie będzie Abra, od razu mówię, to nie będzie Abra. Bo Abra jest dość pospolitym Pokemonem, a ja chcę, żeby ta seria była taka inna. Znaczy nie inna, no żeby było po prostu tych Pokemonów więcej. Takich dziwnych, których nikt nie trenował. Bo to ma być takie trochę trudniejsze. Przyjena. To absorbuj. Ale jeśli wam nie pasuje, ja mogę przyspieszać takie walki z takimi dzikimi Pokemonami, a trenerskie będą normalnie. Ale to piszcie, bo mi jest wygodnie, jak przyspieszam. U, tu jest Pokeball. Co w nim jest? Znaleźliśmy potion. Idziemy dalej. A tu jesteśmy w Petersburgu. Where is Oli gone? Wally, Ewa. A tu jest jakiś domek, wejdźmy sobie. Ten pan dziwnie wygląda. Eee, Norman. On mówi o liderze, czyli o naszym tacie. Eee, Norman jest nowym liderem naszej sali. Bo to mój tatuś. Więc uleczmy nasze Pokemony przed walką z Normanem, czyli naszym tatą.
No dobra, normalnie chcę z tobą zawalczyć. Tata. Więc to ty, pony, coś tam, coś tam, coś tam. Tak, widzę. Hmm. O nie. Ja chcę z tatą walczyć. Hmm. On chce Pokemona, ja ci nie będę uczyć, jak się łapie Pokemony. A. O. A. Nie chcę z tobą, nie chcę z tobą iść nigdzie, ja nic nie klikam. Puszczaj mnie, zboczeńcu. Gdzie ty mnie w krzaki wkładasz? A. Tak. Eee, co jest? No. Bo ja nie mogę Rattles. No całkiem silny Pokémon, jak się go wytrenuję, ale ja nie chcę tego Rattlesa. Ja nie chcę mieć Rattlesa. On ma zigzagu na siódmym poziomie. Ja nie wiem, co on zamierza teraz zrobić. No dobra. Oglądajmy sobie to, co on chce zrobić. Arr. Hmm. Fight. Co? What? <laughs> Jezus. Jezus. O lol. Tak się nie robi, dziecko. Naucz się w końcu, że tak się nie robi. Co, co ty, co, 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 co ty robisz? Nie, no nie, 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 tak się nie łapie Pokemonów. Po pierwsze, Pokemon musi zostać, dziecko drogie. Po pierwsze, Pokebola się rzuca lewą. Jeśli jesteś leworęczny, rzucasz prawą ręką, a jeśli prawo, to lewą ręką. Naucz się, człowieku. To jest większa szansa. Nie, dobra, to był żart. O. Poszedł sobie frajer. Now! Only I want to become a strong trainer. His advice. A, czyli na początku musimy iść do Rustboro City, żeby zdobyć siedem odznak, a później wrócić, wrócić do naszego taty później, jak już zdobędziemy te parę odznak. Dobra. To mnie włosy wkurzają strasznie. O, no, moi, no dobrze, chcę tam iść, to mnie wpuść, okej?
Więc gdzie jest droga do Rustboro City? O, jeziorko. Ach, taki spokojny. Jakiś gościu, kurde, Matrix. Zostaw mnie. Eee, excuse me. Nie, tak, tak. Tak mnie coś wyciągniesz spod stworni, tak? Hmm? Hmm? Twoje okularki. Hmm. Hmm. On coś tam mówi, że jesteśmy ciuchy, że jesteśmy trenerem. Dlaczego ja mam białe włosy? Nie jestem aż taki stary. On mówi, że będzie nas mieć na oku. A to jest ścieżka sto cztery. Pójdźmy sobie poplać. Jej! O. Ona coś tam mówi, że nie jest trenerem, a ten jest trenerem. Leaving footprints in the sand is so fun. A zostawianie śladów na piasku jest bardzo fajne. No, nigdy się w to nie bawiłem. Shaco. Absurd. No, no. Wow. Dawaj, ciśnij. O, o. Prawy, lewy. Hmm. Ukradnij mu to H P. Tak. Je, tak, dawaj. Że jesteśmy po cięciu. Eee, więc tak. Pokonujemy tego Zigzaguna. Aj, a, mikrofon. No to więc go pokonaliśmy. Eee, no kurde. A, mikrofon poprawić trzeba. No. No, mm, Przepraszam. No kurde, mikrofonie. O, dobra. Powinien, powinno być lepiej. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Hmm. Nie, chcę zostawić kucie. Niech wbije ten jedenasty poziom. No. Mm, absurd. O, ja, on się stwardniał! A ja mu kradnę życie. To nie jest to zbyt efektywne, więc Astonish.
Co? Seedot się flicznął. Nie wiem, co on tam zrobił. Yeah! Bigo! Dobrze. Nie, on się hardenuje. Hardenuje. Dobrze, liż go. Czy tam co ty tam robisz z nim? O nie, on się bituje. Szybko musimy... Astonish. No ja nie twa... nie stwardnij się. Będziesz miał ten... Jezus. Zatwardzenie będziesz mieć. I Chaco zdobywa level jedenaście. Wow, I got sand in my runners. Lol. Zmienimy Pokemona teraz na Gucia. I idźmy dalej. Zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj nie ma. Z dwóch ludziów. Zagadajmy. I fished out the town for looking Pokemon. No więc zawalczymy z rybakiem, który zapewne ma same Magikarpy. Dobrze, Darianie. Wyślij swojego najsłabszego na świecie Pokemona Magikarpa. Mm. E, więc użyjmy może na niego Waterguna. O nie, on użył Splash. A wiecie, że jest, że pra-, że Splash, mm, że Splash potrafi, mm, że jak się użyje Splash podczas paraliżu, to paraliż, paraliż znika. To jest ciekawe, że Magikarp nie jest aż taki nic nie robiący. No ale jak się go wytrenuje na dwudziesty poziom, to już coś umie. Więc pokonaliśmy rybaka Dariana chyba. Tak. Tak, pokonaliśmy pana Dariana, który jest najsłabszym rybakiem na świecie. A teraz pan Poke łapacz. A ten coś tu się stało mu. Aha, on, on, on się zakochał w morzu. Okej. Więc idziemy dalej. Tu nikogo nie ma. U, pucha. Dobra, idziemy dalej. Come, come, Power Rangers.
E, tu, ta, to jest ta chatka pana Barneya. Tu są jagódki, zbierzmy je. Tim, tim, tim. Zbieramy Pokeberries. Nie. Tu też zbieramy Pokeberries. Okej. Idziemy dalej. Hmm. O nie, ktoś to może być. We must have fated to meet. No, to było przeznaczenie, że się spotkaliśmy. O Jezus. Pani Cinda chciałaby z nami walczyć. Wysyła Zigzaguna. A my wysyłamy naszego super, super, supermana, czyli Gucia, który użyje Water Guna. Ajaja. Mm, no dobra. Dobra, Gucio. Dalej. E, Water Gun. Jeszcze raz. Dobra, pokonaliśmy Randy Sins. Więc czekajcie. Zrobię chwilę cięcie i zobaczę, czy wszystko dobrze się nagrywa. Dobra, więc powinno wszystko się dobrze nagrywać. Jeszcze teraz zobaczę szybko. Mm, sorry, że tak cię ucinam, ale zobaczę. Więc jest ok i teraz idziemy do lasu. Nie, do lasu. Ciśniemy do lasu, dzieci. Więc jesteśmy w Petersburg Forest. Jakiego mamy Pokemona na first? Mamy Shark, mamy Gucia. Więc może co to jest? Trainer tips. Any perk that appears every once in a battle is worth experience. Dobra, to akurat wiemy. Więc e, idźmy tędy. O! Więc jakiś nowy Pokémon Silcoon. Więc idź, Gucio, i go zniszcz. Yy, taklem. O nie, on się utwardnił! O nie! Zabij go za to, zabij go! Uuu. I pokonaliśmy, a nie, nie pokonaliśmy go, bo to jest za twardy Pokémon. Dobra, on jest naprawdę jeden... To jest odwzorowanie Pokemona to jest Weedla i Caterpie. Wurmple to jest Caterpie i Weedle w jednym. Dobra, dalej.
A ten pan to kto? Sometimes they frequent the ground even you can see them. Dobra, dobra, cieszę się. Tu jest jakieś wyjście. I gdzie jesteśmy? E, co to jest Thief? Ona mówi o jakimś ruchu Few, który zabiera e, rzeczy Pokemonom. Jakieś trzymają podczas walki, to jak użyjesz tego ruchu, to zabiera przedmiot. I tu coś jest dziwnego. Ale na początku pokonajmy tą nubską Poochyenę. Dobra, Poochyena, nubie, yy, zabiję cię. A myślałem, że już zginiesz, ty Poochyeno nubska. No więc Poochyena zginęła. Dostaliśmy trzydzieści dziewięć experience'a. I tu co znaleźliśmy? Potion! Podnieśliśmy właśnie potion i włożyliśmy go do item pocket. Więc ciśniemy tam. I tu mamy trenera. Więc trener Bugcatcher, trener Bugcatcher, jak się nazywasz, Bugcatcherze? Bugcatcher Lyle. Dobra, Lyle, pokonamy cię, Lyle. O, dobra, Gucio! I choose you. I teraz tackle. I a nie, jednak jeszcze nie jesteśmy nawet w poziomie, że robimy one hit K O. Więc okej, tackle. Dobra, jest dobrze. Oh yeah. Nie, jeszcze nie chcemy zmienić Pokemona. Ja będę mniej więcej yy, porówno trenować Pokemony, więc będę je zmieniać, jak zdobyją level. Przynajmniej będę tak próbować trenować też Pokemony. Wurmple ledwo się trzyma, a Gucio jest cały i zdrowy. Więc Gucio, wykończ go błotem. Yeah. Błotne wykończenie rozwaliło biednego Wurmpla. Gucio dostał trzydzieści cztery X P i do walki wychodzi kolejny Wurmple. Nie, ja nie chcę zmienić Pokemona. Więc on rzuca kolejnego Wurmpla, a my nadal ciśniemy ich naszym kochanym Guciem. Gucio, nieźle Gucio. Gucio, ciśnij ich. Dobrze ci idzie, Gucio? Dojdziemy do pewnego, a nie chcę zmienić tylko pewnego momentu i skończymy odcinek. E, tak.
Może niektórzy już się wiedzą, do jakiego momentu chcę dojść. Gucio, spudłowałeś! Aj, Gucia, Gucia, Gucia. Dobra, Gucia. A Gucio jeszcze nie ma kolejnego poziomu. Dziwne. Więc idźmy dalej. Dobrze. U, tu jest jakiś Pokeball. Weźmy Paraliz Heal. Włożyliśmy ją do kieszeni z itemami. Wejdziemy się... O, tam jakiś pan stoi, ale... Teraz zajmijmy się walką ze Kaskunem. Nie Silkunem, tylko Kaskunem. W zależności od płci Pokemona, Pokemon ewoluuje, w... Wurmple ewoluuje w zależności od płci. Jeśli to chłopczyk, ewoluuje w Kaskuna, a jeśli dziewczynka w Silkuna. Więc dobrze, zawalcz, dokończmy, wykończmy tego Pokemona. Przepraszam, jestem trochę chory. Mm. A jeśli nie inaczej słychać, to znaczy, że... No to po prostu dlatego, że nie podłączyłem mikrofonu i się nawet nie zorientowałem i nagrałem bez mikrofonu. Mam nadzieję, i mnie słychać, o dziwo. Więc dobra. I powiedzcie, czy wolicie, jak nagrywam z mikrofonem, czy bez mikrofonu. I poko- a nie pokonaliśmy tego nuba, ale ja go wykończę błotem, bo jakby tu nie fajnie skończyć, obsypując przeciwnika błotem. I Kasko zginął, Kaskun zginął w błocie, a my mamy już level dwunasty. I zmieńmy Pokemona na Chaco, Szoko, Czoko, Szoko, Czoko, nie wiem. I jakiś dziwny pan się rozgląda. Hmm. So, not one to be found. Hello, have you seen any Pokemon called Shroomish around here? I really love that Pokemon. <gasps> What's go? O nie, to jest jakiś e, dziwny koleś w bandance. Piraci z Karaibów. O, dlaczego on się za mną chowa? Nie trzymaj mnie za rękę, zboczeńcu. O nie, musimy go zabić. Taran, tatan, tatan. Dobra, więc yy, pirat w bandance i dziwnej koszuli w paski chce wysłać nas w swoich dresach na pojedynek. A my wysyłamy bardzo silnego szrum, yy, um, Lotada on nubskiego, nubską Poochyenę. Więc zabierzemy mu trochę H P, bo on powinien mieć mniej. On na nas, on na nas warczy, co mu nie daje. Więc znowu my mu zabierzemy H P, żeby się trochę uleczyć. A on chyba znowu na nas... A on nie, tym razem na nas zaszarżował. Co mu mało dało. A my dalej mu kradniemy H P.
A on nas obsypał piaskiem. I co mu też mało dało, po prostu nie, możemy nie trafić. Ale ja trafiłem, bo mam super wielkie oczy. Ale mu zostało jeden H P. I on znowu mnie piaskiem obsypał. Ale ja mu zabrałem ostatnie H P i on zginął, bo to noob. I dostaniemy... Ile? Dostaliśmy sto pięć experience'a. I pokonaliśmy pana Grunta. Wiem, że źle powiedziałem. Dobra. Pa, pa! O, dostaliśmy Great Balla. Od tego miłego pana. Więc przejdźmy się jeszcze chwilę. Przejdźmy się jeszcze chwilę do Poké Center. A nie, bo to są bugcatchery, więc... Więc... Skończymy ten odcinek w, w Rustboro Forest. I dokończymy go później w następnym, już trzecim odcinku. To z wami był SuperPonyGaming. Hejo! Jeśli wam się podobało, zapraszam do lajkowania, komentowania, a nawet subskrybowania. Cześć, siemano. Więc do widzenia. To z wami SuperPonyGaming. Mówię to kolejny raz, ale musi się zapisać gra. Więc cześć.